Gdzie te wszystkie samochody z Litwy? Tu, kurde, tutaj stoję, tu stoję w korku, kurde, wiecie? A w ogóle rozjebali wszystko, zobaczcie, jak to wygląda. <clears throat> Masakrycznie.
Za 200 metrów na rondzie drugi zjazd.
Ogromne rondo przed nami i walka o ogień. No i dobra, <laughs> słuchajcie, wylądowałem w Kłajpedzie w porcie, bo chcę się przeprawić na tamtą stronę. Ile zdrowia i nerwów mi kosztowała przejazd przez Kłajpedę. Ciężko by mi się jeździło po dużych miastach, to już wiem na pewno. Nie mam praktyki. Suwałki przy Kłajpedzie są malutkie, nie? <laughs> Myślę, że Białystok, nie wiem, może chyba też. Ale przeprawiłem się, przejechałem, znaczy przeprawiłem się, przejechałem przez tą Kłajpedę. Dotarliśmy, tak jak mówię, do portu i będziemy jechać tym małym promem, którego tam widzicie, na który teraz wjeżdżają te samochody. A potem będziemy tam nocować na tym, nie wiem, czy to jest półwysep, czy jak to się nazywa. Nazywa się to w ogóle Smiltynes. Smiltynes. Tam się podjeżdża do kas, tam się podjeżdża do kas, tam się kupuje bilet na przeprawę i bilet kosztuje <laughs> 18,5 eurosa w jedną stronę, czyli w tamtą stronę 18,5 euro i z powrotem 18,5 euro, ale to już dzisiaj nie będziemy stąd wracać na pewno. Więc nic mi nie pozostało, tylko kupić ten bilet przeprawowy. Nie wiem, czy za osobę w ogóle się, słuchajcie, płaci. Nie wiem, czy za osobę się płaci, czy tylko wtedy za sam samochód płacimy. No ale dowiem się i powiem wam już na promie, bo widzicie, tutaj cały czas przeprawiają się te samochody i ten prom dosyć często kursuje w to i z powrotem. No tam już będzie morze, tam już tylko będzie morze.
Stresujące są te wycieczki, <laughs> powiem wam, te tripy. Kurde, jak nie samoloty, to jakieś promy na samochody, no ale jak będzie wszystko dobrze, to będę zadowolony. Zaraz się dowiecie, co ile dokładnie zapłaciłem. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na promie, który będzie zaraz wypływał. Niezła faza. Totalny, totalny odlot. Ile zapłaciłem za tą przyjemność? Zapłaciliśmy. Tak jak mówiłem, 18:30 i będziemy na drugiej stronie. Może spróbuję coś jeszcze nagrać z płynięcia. A te promy bardzo często pływają, także nie ma problemu, żeby się dostać na drugą stronę wyspy. Ale stres był ogromny, powiem wam. Ogromny. No ale dobra. Kolejne koty za płoty, tak bym powiedział. I tyle. Kolejne koty za płoty i jest ok. Zobaczcie, jaki fajny bus. Scooby-Doo. Scooby-Doo, a w środku Octavia. I tak to wygląda. No to płyniemy, słuchajcie. Rejs na drugi brzeg. Kłajpedy się zachciałem. Na pewno spędzimy tam dzień, czyli dobę na pewno. Słuchajcie, taki jest mniej więcej plan. A co dalej nie wiem, nie wiem. Czy będziemy jutro już wypływać po południu, czy pojutrze rano? Chyba że pojutrze rano, tak mi się wydaje. I może wtedy Pałanga. Tak by było dobrze. Ale czy tak wyjdzie? Nikt tego nie wie. Wiem jedno, że zaraz będę tamtędy wyjeżdżał i znowu będzie stres. Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy na te miejsce docelowe. Tu jest parking. Tak na razie stanęliśmy, ale nie jesteśmy sami. Tu jest sporo samochodów. Zaraz wam pokażę. Jest jakaś buda, kopuła, z, nie wiem, namiotowa, pewnie jakiś sklep. I widzicie, schodki są, a za tą górą jest prawdopodobnie morze. Właściwie na pewno jest tam morze. Więc idziemy nad morze w czasie rzeczywistym. Zobaczymy, jak to wygląda. <clears throat> No i myślę, że jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to to miejsce do spania będzie o wiele lepsze niż te z wczorajszej nocy. No ale zaraz się przekonamy. No i czy tu się nikt nie uczepi do tego Do tego spania, nie? Ale z tego, co oglądaliśmy, to chyba tutaj ludzie spali i nie było zbyt dużych problemów. Także idziemy koło tego baru. A wszystko się okaże wieczorem tak naprawdę. Co to dalej będzie. Idziemy koło tego baru i zobaczymy co. Tutaj są jakieś lody. Jo, jest browar, lody, żarcia raczej nie ma. Może jakieś przekąski. No i napoje, to już plus. Bo tutaj chyba sklepu ciężko będzie znaleźć. Więc idziemy na górę. I co nam odsłoni ta piękna góra? Ale nie pod Giżyckiem piękna góra, tylko ta piękna góra. Trochę, powiem wam, wieje, ale się nie przejmujmy. Idziemy. Nie spotkałem na razie chyba żadnego Polaka. Na tej przeprawie promowej też raczej dominowali
У нас есть штаны.
Litwini. <clears throat> I tak naprawdę mało obcokrajowców. Nie rzuciły mi się w oczy żadne jakieś takie zagraniczne rejestracje, czy to z Anglii, czy nie wiem skąd. Raz widziałem białoruską. Dobra, uwaga, bo to może być fanfary i co widzimy? <laughs> Kurde, powiem wam, że widzę teraz po prostu kosmos. Niesamowity widok. Ja pierdzielę. Zobaczcie na to. Słońce w pełni. Piękna pogoda. I taki widok. I tak będzie wieczorem, jak będzie zachodzić słońce. Ja pierniczę. Niesamowite. Ciekawe, jak wygląda plaża. A plaża puściutka, a u nas nad Bałtykiem tłoczą się jak sardynki. A tutaj zobaczcie, nie wiem, czy mnie będzie słychać, strasznie wieje.
Kłajpeda. Powiem wam, że przekozacko. Może się wykąpię.